szesnastego marca, szósty dzień nowenny do świętego Józefa i sekret ujawniony do Melanii w La Salette, w którym Maryja wzywa do walki dzieci światłości, aby pojednały świat z Bogiem, oraz świętych męczenników kanadyjskich, którzy są inspiracją dla tych, co spoglądają w przyszłość. Dobremu wszystko na dobre wychodzi. Melania Calvé całe życie zjednoczona z Chrystusem cierpiącym nosiła stygmaty Jego męki. Była wierna misji Matce Bożej z La Salette. Maryja jej objawiła pięć cech zakonu misjonarzy ostatnich czasów. Pierwsza cecha: zwykły worek z krzyżem, aby noszono, a na szyi krzyż zawieszony. Przepasany białym pasem, napisane z przodu umrzeć dla Chrystusa, a z tyłu dzieci Maryi. Druga cecha: ludzie wszelkich stanów będą wolni, którzy będą przynależeć do tego zakonu. Trzecia: wszyscy pracują dla zbawienia dusz. Idą do więzień, do szkół, ale też do chorych, by mogli się wyspowiadać. Ale także sekciarzy wracają do Boga. Czwarta cecha: współpracują z zakonnicami i zakonnikami. Każda dusza jest warta kropli krwi Chrystusa. I piąta cecha: Maryja jest przełożoną i mistrzynią. Śluby i poświęcenie się Dziewicy Najświętszej i modlitwa za dusze w czyśćcu cierpiące. Różaniec, praktyki maryjne i dziesięciodniowe rekolekcje. Zakon Matki Bożej wspiera też rodziców swych misjonarzy i każdy musi wyzbyć się ducha tego świata, a pożądać tylko serca Pana Jezusa, w którym mieszka. Zakon według widzenia Melanii staje się wieczystym ołtarzem, na którym złożone będą wszystkie intencje Kościoła walczącego, by Chrystus powrócił do grzeszników całego świata. Zredagowała swą wizję Melania na prośbę papieża Leona dziewiątego w Rzymie piątego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Po rozmowie z papieżem i jego błogosławieństwie Melania miała prowadzić zakon Maryi. Niestety biskup się temu sprzeciwił i co więcej osadził swoich misjonarzy w La Salette. Melanii pozbawił możliwości uczestniczenia w sakramentach i ją wydalił z diecezji. Melania przez osiem lat przebywała w Anglii u karmelitanek w Darlington, potem mieszkała we Francji i Włoszech. Wielu biskupów i kapłanów ją popierało. Niestety wtedy już Francja była bardzo zainfekowana masonami, o czym często mówiła pastuszka z La Salette. Melania powtarzała: gdybym była kapłanem, jakże głosiłabym pokutę. Sama ubrana na czarno, często jak włóczęga, osamotniona, gdy spotykała księdza katolickiego na drodze, na ulicy, klękała i prosiła o błogosławieństwo. O Maryi zawsze mówiła: nasza mamusia, miłość nad miłościami. Do biskupa, który ją prześladował, napisała prosto: ja nie należę do rasy nietoperzy, lubię słońce i jasny dzień.
Chociaż biskup nazywał ją wilczycą leśną, a ona, gdy wypasała krowy, wszystkie rośliny nazywała kwiatkami dobrego Boga. I uważała, że mądrość to taka łaska, która polega na poznaniu Stwórcy i umiłowaniu krzyża. Modliła się za swojego biskupa. Wciąż szukała chociaż pięciu kapłanów, bo siostry były chętne, by założyć zakon Matki Bożej. W listach do księdza Gilberta Camp, który pierwszy opublikował jej historię w broszurce Wielki Cios, napisała: porzućmy myśli fundacji, niech każdy powołany do zakonu Matki Bożej stanie się apostołem swego środowiska, czekając na godzinę, kiedy będzie mógł stanąć w szeregach armii gotowej do boju. Melania pytała, ilu was jest? Była przekonana, że nie ma nawet pięciu księży gotowych wesprzeć misjonarzy ostatnich czasów, aby reprezentowali pięć rad Pana Jezusa. Nieustannie modliła się za dusze księży, którzy są igraszką księcia ciemności. Do biskupa mówiła jasno, że nie może wyrzec się tego, co przyrzekła się wyrzeknąć. Nie odstąpiła dóbr, które należały się Matce Bożej, a które w testamencie zapisał ksiądz Ranion. Uważała, że jest wierną córką Kościoła, posłuszną w tej sprawie tylko Ojcu Świętemu, by pobłogosławił dzieło Matki Bożej. Biskup zawsze sprytnie namawiał księży do swej racji, a nigdy nie informował papieża, jak prosił o to bezpośrednio. Melania była gotowa umrzeć spokojnie i wyrzec się darowizny, ale tylko na rzecz Ojca Świętego. I tak też to uczyniła. Powiedziała przy tym słowa: Chrystus przychodzi do dusz, wtedy, gdy wszystko, co stworzone i co ludzkie, z nich wychodzi. Melania z polecenia Matki Bożej ofiarowuje się, tak wynika z jej zapisków, za duchowieństwo, za cały Kościół i przez zasługi Jezusa Chrystusa. W ten sposób została włączona jako pierwsza w dzieło współdziałania z Maryją w dziele odkupienia. Była przekonana, że czym jest Chrystus z natury, tym Maryja jest przez łaskę. Widziała kiedyś w jednym z kościołów figurkę Matki Bożej z dzieciątkiem, które trzymało w ręce lusterko, całkowicie zakurzone. Nie widziało dzieciątko odbicia naszych dusz, bo było zamazane. Usunąć plamy grzechu, tak mówiła, aby Bóg nas widział, aby Jezus mógł patrzeć w nasze serca z upodobaniem. Nie możemy słuchać tego, co mówi świat, co robi, co pisze, co pokazuje, jak się bawi. My to ciągle powtarzała to uboga pasterka wybrana przez Maryję. Nie jesteśmy z tego świata. Dlatego żyła skromnie, nie chodziła do teatru, kin, na widowiska. Ze wszystkiego rezygnowała, by to ofiarować za nawrócenie księży i grzeszników. Pisała: Chrystus przychodzi do dusz wtedy, gdy wszystko, co straszne i co ludzkie, z nich wychodzi. Tułacze życie Melanii trwało aż do jej śmierci. Wspierał ją do końca biskup Zola. Ona tylko powtarzała: smutny nasz kraj, zły kraj, którym rządzi masoneria. Madonna nas stąd wypędzi. Do końca pragnęła przekazać orędzie Maryi z La Salette, by zmienić bieg świata i obudzić wiarę. W regule zakonu Maryi na końcu przestrzegała: drżyj ziemię, drżyj ze strachu, gdyż Bóg wyda was swoim nieprzyjacielom, ponieważ domy modlitwy, klasztory stały się pastwiskami Asmodeuszów. Pisała, zginą wszyscy oddani grzechowi. Mówiła bez ogródek, że wielu księży, którzy mają zamiłowanie do pieniędzy i stanowisk, są kloaką nieczystości. Rzym straci wiarę, tak przepowiedziała jej pani płacząca, ponieważ szatan zamieni umysły wielu osób duchowych i religijnych. Pogański Rzym zniknie, a księża tacy będą wypędzeni. Według proroctwa wynika, że nawet powstanie antykościół w służbie złych duchów, gdzie będą wskrzeszać zmarłych, by twierdzili żyjącym, że nieba nie ma. Ateizm, spirytyzm uprawiany w wielkich miastach sprawi, że wiara zostanie zapomniana, a sprawiedliwość będzie podeptana. Bez miłości rodziny, bez miłości ojczyzny zginie wielu, a miasta, które nie oddadzą hołdu Chrystusowi, zapadną się i zostaną zalane, ponieważ Lucyfer został wypędzony z piekła i zwiedzie wielu. Dlatego Maryja wzywa umiłowane dzieci, czyli prawdziwych uczniów Chrystusa, zbawcy ludzi, tych, którzy żyją maryjnym duchem, aby unieśli światło Chrystusa światu, bo to koniec. Tylko członkowie zakonu Maryi są w stanie przejednać Pana Boga. Maryja potrzebuje naszej pomocy. Uwierzmy w słowa Melanii. Stańmy się dzięki łasce Boga strażnikami niepokalanego poczęcia. Zamiast zakładać nowe stowarzyszenia, grupy, organizacje, pielęgnujmy w swoich sercach cnoty Maryi. Bądźmy spokojni o przyszłe czasy, jeśli należymy do zakonu Maryi. Tak właśnie postąpili męczennicy kanadyjscy na czele z jezuitą, misjonarzem francuskim ojcem Gabrielem, który w Quebecu przeleli krew za wiarę w Chrystusa. Europejczycy, którzy dopuszczali się okrucieństw wobec Indian, spowodowali prześladowanie, że Indianie bronili swych ziem, zaatakowali misjonarzy. Misjonarze i Indianie wyginęli, możemy powiedzieć. Wiara w Kanadzie także obumarła. Jedynie Polacy dziś w sanktuarium męczenników kanadyjskich modlą się już tylko za całą Kanadę. To sanktuarium, jak był tam święty Jan Paweł drugi, jest miejscem pielgrzymek, ale też znakiem błogosławieństwa dla tych, co spoglądają z nadzieją w przyszłość, że powróci wiara chrześcijańska tam, gdzie przyjmą ludy i narody miłość Maryi i Pana Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela. Święty Józefie, naucz nas, prosimy, rozmawiać z Panem Jezusem, przebywać w Jego obecności, w pracy, w zajęciach, w podróży, w świętowaniach i w powierzaniu wszystkich smutnych spraw przez serce Maryi dobremu Bogu.